Dzień dobry. Dzisiaj pięknie witam wszystkie dzieci. Coś wam podczytam. O, z takiej książeczki, bajki Ezopa. To są takie krótkie opowiadania z morałem. Jeleń nad sadzawką. Piękny jeleń przyszedł nad sadzawkę, aby napić się wody. Gdy już ugasił pragnienie, zaczął wpatrywać się w swoje odbicie. Jego wielkie kręcone rogi, zwane porożem, wyglądały wspaniale. Mam naprawdę wspaniałe rogi, powiedział dumnie jeleń. Są przepiękne. Odwrócił się, aby odejść i wtedy zobaczył odbicie swych nóg. Poczuł się trochę, no, mniej dumny. Jaka szkoda, że moje nogi nie są tak piękne jak rogi. Zasmucił się. Ale tak jest naprawdę. Są zbyt słabe, no i cienkie. Chciałbym coś zmienić, coś zrobić z tym. Lew, który podkradał się do jelenia, nagle skoczył do niego. Jeleń rzucił się do ucieczki. Teren przed nim był otwarty, nie rosły na nim żadne drzewa. Nogi nie zawiodły jelenia. Wkrótce zostawił lwa daleko za sobą. Dopadł do lasu. Na nieszczęście rogi zaplątały mu się w gałęzie drzew. Także musiał się zatrzymać. No i lew go dogonił. Co za głupiec ze mnie, płakał jeleń. Nie ceniłem nóg, które mnie nie zawiodły, gdy tymczasem zgubiły mnie właśnie rogi, z których byłem przecież taki dumny. Jaki morał z tego, dzieci? Często nie cenimy tego, co ma prawdziwą wartość. No taka jest prawda. Pozdrawiam serdecznie.